I Ducha Świętego.
Amen.
Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura Katechizmu Kościoła Świętego i katolickich pouczeń duchownych była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu, który za nas cierpiał rany,
Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
i Ty, któraś współcierpiała.
Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Apologetyczny Katechizm Katolicki opracował ksiądz Walenty Gadowski. Wydane było Miejsce Piastowe, 1939 rok, nakładem Towarzystwa Świętego Michała Archanioła. Dalsza część z części nauki wiary, punkt czy rozdział 28, złe duchy, pokusy, opętanie, okultyzm. Punkt 74. Co powinniśmy czynić w czasie pokusy? W czasie pokusy powinniśmy modlić się, zająć się pilnie czym innym i pokusę raz zaraz oddalić. Czyli trzy rzeczy. Modlić się, zająć się pilnie czym innym i pokusę zaraz oddalić. Pamiętaj, że przez grzech najpiękniejsze duchy stały się najszpetniejszymi i staraj się o piękność duszy więcej niż o piękność ciała, która zresztą szybko przemija. Opętanie. Ewangelie Święte opowiadają o różnych opętaniach, z których Pan Jezus opętanych, z których Pan Jezus wypędzał szatana i wskazania, gdzie w Ewangelii. A niekiedy kilku złych demonów naraz. Opętanie polegało na tym, że zły duch w pewnych czasach zamieszkiwał w człowieku i posługiwał się jego ciałem i duszą. Objawiło się to w ten sposób: łagodny lub gwałtowny. Najczęściej łączyło się z niemałym udręczeniem opętanego. Było to zwykle karą za grzechy człowieka lub rodziców jego, a miało służyć ku odpokutowaniu i zbawieniu nieszczęśliwego wbrew złośliwym zamiarom złego ducha. Czasy przedchrystusowe, kiedy królowanie fałszu i grzechu doszło do swego zenitu, były świadkami licznych opętań.
Odkąd śmierć Chrystusowa złamała przemożny wpływ szatana na ludzi, wypadki opętania stały się nader rzadkie. Podobno zaczynają się ponawiać obecnie na tle okultyzmu. No, opisane jest 80 lat temu, więc do dzisiaj, myślę, sytuacja się przynajmniej w niektórych miejscach radykalnie zmieniła. Kościół ustanowił osobne egzorcyzmy, czyli modlitwy, którymi kapłan w imię Pana Jezusa wypędza ducha złego. Egzorcyzm, nie wiem, co tu jest w nawiasie, egzorcyzm w Dziadach. W Dziadach Mickiewicza jest jakiś epizod? Nie pamiętam, nie kojarzę. Kościół jednak nie pozwala użyć egzorcyzmu, dopóki władza duchowna nie stwierdzi na podstawie badań komisji fachowej, że w danym wypadku nie ma choroby, epilepsji, delirium, tremens, u pijaków i tym podobne. Lecz jest opętanie niewątpliwe. Poznaje się to poniekąd po złośliwym wyrazie twarzy i nadmiernym spotęgowaniu sił fizycznych, a głównie po cechach duchowych, na przykład opętany rozmawia językami obcymi, których nie zna wcale w chwilach wolnych od obłąkania. Inny, nie mając wykształcenia, roztrząsa zawiłe kwestie naukowe. Nie może wymówić słów Jezus Maryja lub zżyma się, gdy je słyszy. Nie chce dotknąć rzeczy poświęconych, tym podobne. Czyli ta zasadnicza charakterystyka opętania. Opętanie polegało na tym, że zły duch w pewnych czasach zamieszkiwał w człowieku i posługiwał się jego ciałem i duszą, czyli nabranie prawa do ciała i do duszy. Najczęściej jako skutek, karą za grzechy człowieka lub rodziców jego, a miało jednocześnie służyć ku odpokutowaniu i zbawieniu nieszczęśliwego wbrew złośliwym zamiarom złego ducha. Okultyzm. Okultyzm z łacińskiego occultus, ukryty, jest nową nazwą praktykowanego od dawna wywoływania duchów. Czyni się to za pomocą stolików pukających lub piszących, lub też za pośrednictwem osób wrażliwych na hipnozę, tzw. mediów. Doświadczenie takie, zwane także seansami spirytystycznymi, spiritus duch, były niejednokrotnie zręcznym szalbierstwem, w innych razach dawały się wyjaśnić mniej znanymi siłami natury, czasami jednak wywoływały jakiegoś ducha, chociaż nie dawały żadnej rękojmi, że był to duch tego człowieka zmarłego, za którego się podawał.
Zdrowy rozsądek nie pozwala przypuszczać, by na wezwanie pierwszych lepszych ciekawskich zjawić się musiały dusze uczonych, wodzów lub nawet świętych, bo one nie są nam podwładne i już za życia ziemskiego z pewnością by nas nie posłuchały. Tym bardziej nie można przypuścić, by Bóg posyłał je do nas zniewolony przez marne medium. Natomiast duch ciemności i fałszu może łatwo użyć owych seansów do bałamucenia ludzi. To pewne, że tak zwane doświadczenia okultystyczne dalekie są od warunków, jakie posiadać musi każdy eksperyment naukowy, jeżeli mamy na nim polegać. Rzeczywiście nie przyczyniły się one w niczym do dobra ludzkości, nie posunęły naprzód żadnej gałęzi wiedzy, owszem, powiększyły zamęt pojęć, a wielu zwolenników doprowadziły do różnych chorób nerwowych, a nawet do obłąkania. Czy hipnotyzer może każdemu narzucić swoje myśli i rozkazy nawet na odległość? O pomocy duchów nie ma tu mowy. Medycyna sądowa badała tę sprawę i stwierdziła dwa fakty. Osoby mającym nerwy nader czułe i wrażliwe może hipnotyzer wmówić co zechce, nawet na odległość. Im częściej to czyni, tym skutek pewniejszy. Osoby normalne, to jest fizycznie zdrowe, zwłaszcza w dziedzinie nerwów i duchowo zdrowe, to jest nawykłe działać według zasad etycznych, nie ulegają woli hipnotyzera, chyba że dobrowolnie chcą mu ulec. Jeżeli jednak seanse powtarzają się częściej, to nerwy owych osób rozdrażniają się i słabną coraz bardziej, a ich opór etyczny się zmniejsza, więc wreszcie staną się podatnymi dla hipnozy. O ile chodzi o naukowe badanie hipnotyzmu i sugestii, celem zużytkowania ich w lecznictwie, wolno czynić doświadczenia mężom nauki z zachowaniem możliwej ostrożności. Natomiast Kościół i zgodnie z nim powagi lekarskie zabraniają rzeszom wiernych brać udział w seansach spirytystycznych i dawać wiarę ich rezultatom. Jest to zabobon wielce szkodliwy. Etyka chrześcijańska liczy się z tym, że jest wiele stanów nerwowych, których należycie wyjaśnić więc i skutecznie leczyć nie umiemy. Jedni mają wzrok tak bystry, nawet niektóre węże, iż mogą wzrokiem drugich ubezwładniać, pogrążać w sen hipnotyczny lub przyprawiać o ból głowy, uroki. Inni różdżką drgającą w rękach wskazują, gdzie znajduje się źródło wody i jak głęboko. Lunatycy pod wpływem światła księżycowego, czasem nawet świecy, płonącej za prześcieradłem, chodzą i działają uśpieni.
Grzeszy, kto drażliwość nerwową drugich podnieca i nią się bawi, bo przyprawić może drugich o ciężkie choroby nerwowe. Owszem, należy nerwy leczyć i oszczędzać. Czarnoksięstwem, czyli magią, nazywamy wykonywanie dziwnych rzeczy przy pomocy szatana, wezwanego rozmyślnie, a zwłaszcza oddawanie czci szatanowi. Pismo Święte wspomina o czarownicy w Endor, o Szymonie Magu, o Elymasie, czarnoksiężniku, o wróżącej dziewczynie Pitonisie. Pan Jezus przepowiedział, powstaną fałszywi Chrystusowie i fałszywi prorocy i czynić będą znaki wielkie i cuda, iżby w błąd zwiedzeni byli, jeżeli być może być, i wybrani. Trudno zatem twierdzić, że grzechy tego rodzaju są niemożliwe, ale rozsądek i poczucie sprawiedliwości nie pozwalają posądzać drugich lekkomyślnie o jakikolwiek występek, a tym bardziej o czary i gusła. A przecież nie brak ludzi, którzy jakikolwiek nieumyślnie zdarzenie przypisują czarom lub gusłom. Sprawa wymaga dokładnego zbadania nawet w ten czas, gdy guślarz sam się przechwala, że ma szatana na swoje usługi, bo zwykle kłamie on rozmyślnie, aby drugich nastraszyć i wyłudzić od nich, co zechce. Zasadą jest nie przypuszczać tak długo wpływu ducha złego, dopóki zjawisko da się wytłumaczyć zwykłymi siłami natury. Procesy o czary wywołane brakiem krytycyzmu ustały u katolików znacznie pierwej niż u protestantów, a to pod wpływem wytrwałych dzieł jezuitów niemieckich, zwłaszcza Spigo. Następny będzie rozdział 29, grzech pierworodny. I pouczenia duchowne. Ojciec Reginald Maria Garrigou-Lagrange, trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie. Rozdział 17, rozpoczynam kierownictwo duchowe. Do środków zewnętrznych uświęcenia trzeba zaliczyć kierownictwo duchowe. Będziemy tutaj mówili o jego potrzebie w ogóle i w różnych okresach życia duchowego. Następnie przypomnijmy, jakie powinny być zalety kierownika duchowego i jakie są obowiązki tego, kto podlega kierownictwu. Potrzeba kierownictwa w ogóle. W ogóle. Nie będąc środkiem absolutnie niezbędnym dla uświęcenia dusz, kierownictwo jest dla nich jednak normalnym środkiem postępu duchowego. Ustanawiając Kościół, Pan Jezus chciał, aby wierni uświęcali się przez posłuszeństwo papieżowi i biskupom in foro externo, a in foro interno, czyli w sprawach zewnętrznych i wewnętrznych.
Czyli papieżowi, biskupowi in foro externo, in foro interno, czyli w sprawach wewnętrznych spowiednikowi, którzy wskazują środki, aby nie wpaść z powrotem w grzech, aby postępować w cnocie. Papież Leon XIII, idąc za Kasjanem i świętym Franciszkiem Salezym, przypomina w tej materii, że nawet sam święty Paweł otrzymał kierownika od Pana Jezusa. Po jego nawróceniu Pan Jezus, zamiast objawić mu bezpośrednio swoje zamiary, posłał go do Ananiasza, do Damaszku, aby dowiedział się z ust jego, co ma czynić. Święty Bazyli mówi: dołóżcie wszelkich starań i wszelkiej roztropności, aby znaleźć człowieka mogącego wam służyć za kierownika bardzo pewnego w pracy uświęcenia, którą chcecie podjąć. Wybierzcie takiego, który mógłby pokazać duszom dobrej woli prostą drogę do Boga. Gdzie indziej mówi: wielka to pycha myśleć, że się nie potrzebuje rady. Święty Hieronim pisze do Rustyka: nie bądź sam sobie mistrzem i nie wchodź na drogę zupełnie dla ciebie nową, bez przewodnika, w przeciwnym razie rychło zbłądzisz. Święty Augustyn mówi również: jak niewidomy nie może iść drogą bez przewodnika, tak nikt nie może postępować bez kierownika. Nikt nie jest dobrym sędzią we własnej sprawie wskutek ukrytej pychy, która może nas sprowadzić z prostej drogi. Kasjan w swoich rozmowach ojców mówi, że ten, kto opiera się na własnym sądzie, nigdy nie dojdzie do doskonałości i nie uniknie sideł diabelskich. Wyprowadza stąd wniosek, że najlepszym środkiem zwyciężenia najniebezpieczniejszych pokus jest wyjawienie ich mądremu doradcy, który będzie miał łaskę stanu, aby nas oświecić. <clears throat> I rzeczywiście często wystarcza wyjawić je komu należy, aby znikły. Święty Bernard mówi podobnie, że nowicjusze w życiu zakonnym powinni być prowadzeni przez ojca Piastuna, który by ich pouczał, kierował nimi, pocieszał i zachęcał. Podobnie pisze w jednym ze swoich listów: ten, kto ustanawia siebie swoim kierownikiem, staje się uczniem głupca. I dodaje: co do mnie, to oświadczam, łatwiej mi jest i bezpieczniej rozkazywać wielu innym, niż kierować samym sobą. Nasza miłość własna rzeczywiście mniej nas zwodzi, gdy chodzi o kierownictwo innych, niż nas samych. I gdybyśmy umieli dobrze stosować do siebie to, co mówimy innym, postępowalibyśmy naprzód o wiele szybciej. No to na tym zakończę. Dalsza część, daj Boże, nastąpi. Jutro Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota, Niedziela Zmartwychwstania.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Najświętsza Panno Maryjo.
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo.
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Bądźcie ze mną przy skonaniu.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Niech przy was w pokoju Bogu Ducha oddam.
Za umarłych wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Za tych, co umrą dzisiejszej nocy, Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Maryjo, Królowo Polski.
Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Ad maiorem Dei gloria. Dobrej nocy.